Po kilkuletniej przerwie reaktywowaliśmy konkurs Biznes na milion. Jest to trzecia edycja tego konkursu. I głównym celem tego konkursu wydobycie takiej kreatywności wśród młodych ludzi, wśród uczniów szkół średnich, w jakiś sposób zmotywowanie ich do tego, żeby przygotowali odpowiedni biznesplan, żeby zastanowili się, ile ten ich pomysł, ile ta inwestycja będzie kosztowała, aby potrafili i odpowiednio zaprezentowali, aby też potrafili sprzedać ten swój pomysł innym osobom. Jeśli chodzi o tegoroczny konkurs, to jesteśmy bardzo zaskoczeni. Mieliśmy dwadzieścia jeden zgłoszeń z różnych szkół i poziom był wysoki.
Do finału przeszło dziesięć najlepszych prac o naprawdę szerokim bardzo zakresie merytorycznym i bardzo ciekawych pomysłów. Że uczniowie promowali pomysły związane z zakresem ochrony środowiska, z ochroną osób niepełnosprawnych, oszczędnościami w zakresie energii elektrycznej.
Jestem zaskoczony, że otrzymałem nagrodę główną wygraną. Nie spodziewałem się, że mój pomysł przypadnie tak bardzo do e, gustu jury. Projekt polega głównie na plakietkach w kształcie plastrów miodu, co może wydawać się zaskoczeniem. Lecz moje plakietki w kształcie plastrów miodu będą wyróżniały się pierwsze możliwością personalizacji, e, następnie możliwością łączenia ich ze sobą, czego na rynku nie mamy. Możemy wymienić wszelkiego rodzaju naklejki na ubraniach, dzięki czemu możemy w sumie zmieniać swój styl bądź lekko go podkreślać pojedynczymi plakietkami.
Wszystkich, wszystkich serdecznie zapraszam na kolejną edycję konkursu Biznes za milion. Warto, jak widać, warto. Zapraszamy wszystkich.